Miasta z wyjątkiem powodów zdrowotnych bądź zawodowych pod karą więzienia. Także sytuacja tutaj we Włoszech wciąż jest krytyczna.
No, już się zbliżają tam do siebie blisko ci, ci, ci strażacy, że masakra.
W ciągu ostatnich dwunastu dni skala zachorowań drastycznie wzrosła.
Cztery, czterech w tym.
Od początku epidemii zaraziło się tu sześćdziesiąt tysięcy
Strażaków ten, do szpitala zabrali.
Słyszałem z Prudnika.
ludzi.
A czemu z Prudnika?
Obecnie choruje prawie pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców Włoch.
Na D K czterdzieści jeden mieli wypadek.
Tragicznie jest wciąż na północy. W Lombardii liczba zgonów dochodzi do trzech i pół tysiąca.
No to z Niemodlina był.
Dobrze, ale na D K czterdzieści jeden był wypadek ze strażakami.
Więcej niż w całych Dziś.
No samochód strażacki wpadł, do, znaczy przewrócony jest, bo ktoś chyba wymusił.
Walczyć z wirusem Ebola w Afryce Zachodniej naszą obecnością chcemy wyrazić solidarność.
Ale tu mówili w radiu w R M F, że to na koło
Strażacki.
Przeżywają bardzo trudny
Prudnika.
No ale tutaj pi pisze, że, że z Opola do Niemodlina, to może był jakiś drugi, no nie wiem.
okres. W ten sposób możemy ich wesprzeć. W drodze do Włoch jest też dziewięć samolotów z Rosji ze sprzętem i lekarzami.
Prosto z Opolskiego jestem na tym, to sobie zobacz.
Wciąż najpilniej potrzeba wentylatorów i maseczek ochronnych.
No tak.
Tylko dziś rozprowadzono ich kolejne cztery miliony, a szpitale otrzymały sto dwadzieścia pięć respiratorów.
Się niczym nie interesujesz.
Włoski premier podpisał właśnie nowy dekret antykryzysowy z jeszcze większymi restrykcjami.
Teraz zrobiliśmy kolejny krok naprzód, zamykając wszystkie działania produkcyjne, które nie są absolutnie konieczne do zagwarantowania niezbędnych towarów i usług. Ale wiele zależy od odpowiedzialnego zachowania każdego z nas.
Aha, że jeden wypadek był, a oni drugi mieli, ale to nie wiem, czy ktoś ustąpił, czy co.
Jeśli wszyscy, powtarzam wszyscy, będą przestrzegali zakazów, jeśli każdy dołoży swoją cegiełkę, szybciej wyjdziemy z tej koszmarnie trudnej próby.
O, zaraz jest ten, nagranie.
Dziś zakaz opuszczenia własnej gminy ma powstrzymać przemieszczanie się z północy kraju na południe. Sytuacja nadal jest krytyczna na łamach dzisiejszego dziennika La Stampa. Premier Giuseppe Conte nie zaprzeczył, że przy takim tempie zachorowań do końca miesiąca Włochy mogą przekroczyć dziesięć tysięcy przypadków śmiertelnych. Z Rzymu Magdalena Wolińska-Riedi, Wiadomości. Przed nami kolejne informacje. Zobaczmy, co jeszcze dziś w wiadomościach.
Ej, Magdzia, o co chodziło?
Chyba nie mogli ich wyciągnąć, mi się wydaje.
Ile miesięcy ma dwadzieścia osiem dni?
Co?
Ile miesięcy ma dwadzieścia osiem dni?
Z ciekawą ofertą dla wszystkich kibiców.
No wszystkie.
A czemu? A dobra, rozumiem.
Spółki Skarbu Państwa dotychczas przekazały na walkę z koronawirusem ponad siedemdziesiąt.
No.
K G H N w formie darowizny dostarcza pierwszą partię płynu biobójczego do szpitali, placówek medycznych i publicznych.
Ponad trzydzieści tysięcy litrów na dobę. Biobójczy Nitrosept zaczęła produkować firma, która na co dzień produkuje materiały wybuchowe, nie posiadając linii, nie posiadając technologii za sobą.
Dlatego nie powinni takiego czegoś nagrywać, jak oni
Wcześniejszej nie udało się to zrobić.
Ponadto koncern produkuje materiał.
wyrywają kogoś z tego.